Nigdy nie wyrzucaj skorupek jajek do śmieci. W ogrodzie są bezcenne. I to niezależnie od tego, czy uprawiasz pomidory, papryki, kapusty, sałaty czy inne warzywa. Pomimo wszelkich starań, często nasze plony nie spełniają oczekiwań. Trafiają się choroby czy ataki szkodników. Kiedy roślinom brakuje wapnia, sięgnij po skorupki jajek. Skorupki jajek zawierają magnez, żelazo, potas, sód czy fosfor. Są bogatym źródłem łatwo przyswajalnego wapnia. Rozdrobnione w moździerzu, młynku do kawy czy blenderze są doskonałym nawozem dla wielu roślin. Wystarczy dodać je do dołków podczas sadzenia sadzonek, np. pomidorów. Znacząco poprawią owocowanie i odporność sadzonek. Skorupki jajek zalane wodą i odstawione na jakiś czas są doskonałym nawozem płynnym do podlewania czy opryskiwania roślin, a rozdrobnione i rozsypane wokół warzyw w ogrodzie są doskonałą ochroną przed ślimakami. Zanim więc następnym razem wyrzucisz skorupki jajek, pomyśl, czy nie lepiej zakopać je w ogródku.